Ja już mam prawie w całości zrobiony czwarty rządek, jeżeli chodzi o wzór właśnie tego naszego dużego motylka. W tej samej szerokości na początek mam 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie, jedną krateczkę pustą, podwójną pustą, kokardkę, podwójną pustą, no i krateczkę pustą zwyczajną. Kończę motyw trzema pełnymi kratkami, czyli 10 słupków obok siebie. I tutaj jak popatrzymy, to ten sam motywik sam w sobie jest również symetryczny. Dalej robimy kratki puste. 2, 4, 6, 8. Pełna, dwie puste, pełna. I znowu mamy krateczki puste. Tym razem mam 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Kratka pełna, dwie puste, pełna. I znowu mamy kratki puste, 2, 4, 6, 8. I zaczynam kolejny ten motyw i po prostu tak już pomyślałam, że będziemy motyw robiły wspólnie. Ten pierwszy omawiam, a później pokazuję, w jaki sposób wykonać, więc myślę, że to będzie fajne i łatwiejsze może dla pań początkujących. Więc na początek zrobiłam 3 krateczki pełne, 10 słupków obok siebie. No i dalej robię pojedynczą kratkę pustą, czyli nabieram 2 oczka, nawijam nitkę, pomijam 2 słupki, wkłuwam się w trzeci, wykonując słupek. Następnie 5 oczek łańcuszka, raz, 2, 3, 4, 5, nawijam nitkę na szydełko, pomijam 5 słupków, raz, 2, 3, 4, 5, wkłuwam się w szósty słupek, no i wykonuję nowy słupek. Ok. Jestem nad podwójnym pustym motywem, to znaczy tą kratką podwójną pustą, więc to jest znak, że trzeba wykonać kokardkę, czyli nabieram 3 oczka łańcuszka, zahaczam sobie o ten duży mostek, przeciągam nitkę, zaciskam. Znowu nabieram 3 oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w słupek, tutaj wykonując słupek.
Następnie 5 oczek nabieram. Raz, 2, 3, 4, 5. Nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w słupek, wykonując słupek. Ok. Tak to wygląda. No i zostało nam do wykonania tak naprawdę już niewiele. Jedna zwyczajna pusta krateczka. O, wkłuwam się, wykonując słupek. No a tutaj sobie ponawiam te wszystkie słupeczki, jakie mam przed sobą, no bo muszę wykonać przecież 10 słupków obok siebie, bo chodzi o 3 pełne krateczki. O, i tak się nam właśnie prezentuje rządek. O, proszę bardzo. Jest to czwarty rządek tego naszego motyla. Jeżeli chodzi o sam motyw motyla, raz, dwa, trzy, cztery. I teraz jak przerzucę na drugą stronę, zaczynając piąty rządek, zmniejszam o jedną krateczkę, więc przechodzimy oczkami ścisłymi na czwarty słupek. Jestem teraz na trzecim, proszę bardzo, przeskoczyłam na czwarty słupek. I z czwartego słupka 3 oczka do góry na pierwszy słupek i ponawiam sobie na razie dalej słupeczki. Także tak się prezentuje w tym momencie praca. Piąty rządek pracy i zaczęłyśmy wspólnie od zmniejszenia o jedną krateczkę i teraz mamy dwie kratki pełne, czyli 7 słupków obok siebie. Następnie jedna krateczka pusta, kokardka podwójna pusta, jedna kratka pełna, jedna pusta, podwójnie pusta, kokardka, no i jedna pełna. Ale zgodnie z umową cały ten motyw oczywiście sobie zrobimy wspólnie. Następnie wykonujemy krateczki puste 2, 4, 6, 7. Jedna kratka pełna, pusta, dwie pełne i znowu mamy kratki puste 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 nam wyszło. I już jesteśmy w tej części, gdzie jak gdyby odbijamy lustrzanie naszą pracę i mamy dwie kratki pełne, czyli 7 słupków obok siebie, jedną pustą, jedną pełną.
No i krateczki puste. Tutaj mam 2, 4, 6, 7. Czy to jest tyle samo, co tu było? 2, 4, 6, 7. Tak, zgadza się, bo już myślałam, że jakaś pomyłka. I ja już zaczęłam ten drugi motyw, więc wykonujemy najpierw krateczkę pełną, jedną kratkę pełną. I patrzymy sobie w to miejsce. Wychodzi na to, że pojawia się kokardka, więc znowu 3 oczka łańcuszka nabieramy. Pomijam dwa słupki, zahaczam w trzeci, przeciągam nitkę, zaciskam. I znowu 3 oczka nabieram, nawijam nitkę, pomijam dwa słupki, wkłuwam się w trzeci i wykonuję słupek tym razem. Ok. Możemy iść dalej. Po tym słupku mam podwójną kratkę pustą, czyli nabieram 5 oczek łańcuszka. Raz, 2, 3, 4, 5. Nawijam nitkę na szydełko. I tak, pomijam tą kratkę pełną, pustą, wkłuwam się w słupek i wykonuję słupek. Dobrze, idziemy dalej. I teraz wykonuję jedną krateczkę pustą, taką zwyczajną, czyli nabieram 2 oczka łańcuszka, nawijam nitkę i zahaczam się w połowie mostka tego dużego i wykonuję po prostu słupek, a następnie dorabiam krateczkę pełną, czyli na mostku jeszcze umieszczam dwa kolejne słupki, natomiast trzeci słupek zahaczam już o słupek, który mam przy kokardce. Ok. I w ten sposób powstały 4 słupki. Nad kokardką tradycyjnie robimy podwójnie pustą kratkę, czyli nabieram 5 oczek. 3, 4, 5. Nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w słupek i wykonuję słupek. Idziemy dalej. Teraz wykonuję kokardkę, czyli 3 oczka nabieram. Zahaczam o mostek, przeciągam nitkę i znowu 3 oczka. Nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w słupek, wykonuję słupek. O, i jest kokardka. Idziemy dalej. Jedna kratka pusta, czyli 2 oczka nabieram, nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się tutaj w słupek, wykonuję słupek. No i ponieważ na początku sobie zmniejszałyśmy, więc z tej drugiej, czyli z lewej strony, ostatnie 3 słupki zostawię nieprzerobione, czyli nawijam nitkę na szydełko, muszę mieć 7 słupków obok siebie, już mam 2, 3, 4, 5, 6, no i 7. O, i proszę popatrzeć, zostały mi 3 nieprzerobione słupki. Także popatrzmy jeszcze raz na ten motyw, tak się prezentuje. To są po prostu górne elementy skrzydełek od motyla. I teraz kolejny rządek będzie w tej samej szerokości, czyli na razie nic nie zmniejszamy. Przechodzimy do szóstego rządku. Tak jak mówiłam, w tej samej szerokości jesteśmy bez zmniejszania, więc mamy dwie kratki pełne, 7 słupków obok siebie, jedną pustą, podwójną pustą nad kokardką, podwójną pełną, czyli 7 słupków obok siebie, podwójna pusta, kokardka, podwójna pusta, zwykła pusta krateczka pojedyncza, no i dwie pełne, czyli 7 słupków obok siebie. I to jest ten element, który razem wykonamy po lewej stronie. Dalej mamy 5 krateczek pustych, jedną pełną i przez środek kratki puste 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 21 i znowu jedna pełna, tak to wygląda. Tutaj są czułki. 5 krateczek pustych, dwie pełne, czyli 7 słupków, no i jedna pusta, więc zgodnie z umową działamy dalej razem. Więc od razu sobie zerkam tutaj na prawą stronę. Podwójna pusta teraz wychodzi nad kokardką, czyli nabieram 5 oczek łańcuszka. Raz, 2, 3, 4, 5. Nawijam nitkę na szydełko i wkłuwam się po prostu w słupek, wykonując nowy słupek. O. I teraz kokardka, bo jesteśmy nad podwójną pustą. No więc 3 oczka nabieram, zahaczam tutaj o mostek, przeciągam nitkę, zaciskam, znowu 3 oczka, nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w słupek i wykonuję słupek. O, tak to wygląda. Następnie wykonuję podwójną pustą kratkę, czyli nad tymi dwiema krateczkami, jedną pustą, jedną pełną, będzie podwójna pusta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nawijam nitkę, wkłuwam w ostatni słupek i wykonuję słupek. O, tak to wygląda. I teraz będzie podwójna kratka pełna, czyli na tym długim mostku muszę wykonać 5 słupków dodatkowo. Raz, dwa, trzy, 4, 5. No a kolejny słupek już wkłuwam w słupek, który istnieje. I teraz jak przeliczymy, no to obok siebie mamy 7 słupków, więc o to chodziło. No i dalej podwójna pusta, czyli nabieram 5 oczek. Raz, 2, 3, 4, 5. Nawijam nitkę na szydełko, tutaj wkłuwam się w ten słupek, wykonuję słupeczek. Zwykła pusta kratka, czyli nabrałam 2 oczka i znowu słupek. No i do końca już tylko ponawiam wszystkie słupki. Czyli muszę mieć ich 7 obok siebie. Mam tu już raz, 2, 3, 4, 5, 6, no i 7. Proszę bardzo. Tak to wyszło. Muszę się zorientować, czy tak, kolejny rządek, jak będziemy zaczynać, no to zaczynamy od zmniejszenia, czyli po przerzuceniu na drugą stronę, jak już mamy wykonany element, przechodzimy sobie na czwarty słupek. Raz, o, proszę bardzo. Już jestem na czwartym słupku, więc z tego czwartego słupka zaczynam. 3 oczka do góry na pierwszy słupek, nawijam nitkę, tutaj sobie ponawiam te wszystkie słupeczki przede mną. O, proszę bardzo. I mam jedną pełną kratkę na początek. Siódmy rządek. Także naprawdę praca bardzo szybko idzie. Same panie zobaczą, jak ten motyw szybko wykonamy. Razem zaczęłyśmy, czyli zmniejszenie, jedna krateczka pełna, jedna pusta, kokardka. Dwie podwójnie pełne, to znaczy <laughs> dwie pełne, nie podwójnie pełne, tylko dwie pełne. Tutaj ponawiamy ten motyw, czyli 7 słupków obok siebie. Kokardka podwójnie pusta, pełna pusta, podwójnie pusta, pusta, pełna. Dalej mamy 5 krateczek pustych, jedną pełną, no i po środku kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19 pustych tutaj mam. Jedna krateczka pełna, 5 pustych. Jedna pełna, jedna pusta, podwójnie pusta. Więc kawałek zaczęłam, no a dalej działamy razem. Więc teraz, czy to jest czas na Oho, myślałam, że teraz będzie kokardka, a jednak nie. I teraz, więc mam tak, pusta, podwójnie pusta i teraz znowu jedna pusta, taka zwyczajna, czyli nabieram dwa oczka i zahaczam się tutaj o mostek, wykonując słupek i robię teraz kratkę pełną, czyli dorabiam dwa słupki na mostku, a kolejny zahaczam o słupek. O, proszę bardzo. I mam teraz podwójnie pusta, czyli nabieram 5 oczek. 3, 4, 5, nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się w słupek i wykonuję słupek. Proszę bardzo, podwójnie pusta. Teraz czas na kokardkę, czyli 3 oczka. Zahaczam o mostek, przeciągam nitkę, zaciskam i znowu 3 oczka. Nawijam nitkę na szydełko. Ten podwójny pełny ponawiam, czyli 7 słupków obok siebie muszę wykonać w tym momencie. 3, 4, 5, 6, 7. No i fajnie. A teraz czas na kokardkę, czyli nabieram 3 oczka. Zahaczam o ten długi mostek, przeciągam nitkę i znowu 3 oczka. Nawijam nitkę, wkłuwam się w słupek, wykonując słupek. Proszę bardzo. I co? Dwa oczka, nawijam nitkę i wkłuwam się, wykonując słupek i mam jedną kratkę pustą, taką zwyczajną. I ponieważ tutaj sobie zmniejszałam, więc pamiętamy, że 3 ostatnie słupki zostają nieprzerobione, a więc wykonuję jedną pełną krateczkę, 4 słupki obok siebie. Kolejny rządek nie zmniejszamy. Ósmy rządek i zaczynamy w tej samej szerokości, dwie kratki pełne, czyli 7 słupków obok siebie, podwójna pusta, dwie kratki pełne, czyli 7 słupków obok siebie, podwójna pusta.
Pusta? A tutaj
I później mamy jedną pustą, 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie, kokardkę,
pełne? Kartkę?
dwie puste, to znaczy podwójna pusta, nie dwie puste, na szerokość dwóch pustych i dwie krateczki pełne, czyli 7 słupków obok siebie.
To jest kartka. To jest kartka.
Następnie 3 kratki puste, jedna pełna.
Kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. I znowu kratka pełna. Te kratki pełne po prostu sobie ponawiamy w tym samym miejscu. I zaczęłam już ten kolejny motyw boczny, ale my go oczywiście razem wykonamy. I mam tak 3 puste, dwie pełne, czyli 7 słupków obok siebie i zaczęłam już robić tą podwójną pustą kratkę, czyli nabrałam 5 oczek łańcuszka i wykonałam słupek. Teraz czas na kokardkę, czyli 3 oczka nabieram, zahaczam o ten duży mostek, zaciskam, znowu 3 oczka, żeby dokończyć kokardkę, nawijam nitkę, wkłuwam się w słupek, wykonując słupek i proszę bardzo, mam już kokardkę. Teraz patrzę dalej, podglądam na motyw. Teraz mam 3 krateczki pełne, czyli 10 słupków obok siebie, więc tutaj na mostku już wykonuję 2 słupki. Ponawiam te 4 słupki przede mną, więc w sumie już będę miała 7.
Co?
I teraz na tym mostku zostało mi do wykonania jeszcze 3 słupki. Zostały mi do wykonania 3 słupki, aby uzyskać 3 pełne kratki, ponieważ na 3 pełne potrzebuję 10 słupków. Ok, mam już wykonane, proszę bardzo. I teraz pojedyncza taka zwykła krateczka pusta, więc nabieram 2 oczka, nawijam nitkę i wkłuwam się w słupek, wykonując słupek. I dobrnęłam do kokardki z poprzedniego rządku oczywiście, więc muszę wykonać podwójnie pustą kratkę, więc nabieram 5 oczek, 3, 4, 5, nawijam nitkę na szydełko i wkłuwam się tutaj w ten boczny słupeczek. O. I teraz na przemian będziemy szły, bo będą dwie kratki pełne, podwójna pusta i znowu dwie pełne. Czyli ponawiam tych 7 krateczek, słupków, nie krateczek. Raz, dwa,
3,
trzy, cztery, 5, 6, 7.
4, 5, 6, 7,
Ania mi pomaga liczyć, nie Ania?
tak.
I teraz podwójnie pusta kratka, więc nabieram 5 oczek. 3, 4, 5. Nawijam nitkę na szydełko, wkłuwam się tutaj w słupek. Wykonuję słupek, żeby zamknąć ten motyw z kokardką. O. No i do końca robimy kratki pełne, dwie pełne.
Mamusiu, patrz, jak robię
Zaraz, Ania. Czyli dwa słupki na mostku i tu ponawiam te 4 słupeczki do końca już rządku. O, proszę bardzo. I już mam, tak to wygląda. Tutaj już też wykonane, także tak się prezentuje ósmy rządek pracy.